Teraz, nie?
Teraz już jesteśmy blisko.
Dobra. Dobra.
No, strzelają.
Tak.
Spoko.
Do lasu!
Dobra.
O Jezu.
Aaaa! Wysiadajcie! Wysiadamy.
<laughs> Wypierdalać!
I do lasu, i do lasu, i do lasu.
<laughs> Kurwa, komando foki.
Jeden był na mnie, ale zdjęty.
Ja od prawej flankuję.
Dwóch zarypałem.
Ładnie.
Od przodu biegnie. Od prawej Axer masz, na prawej. Prawa, prawa. Tam za krzakiem był chyba.
Dobra. Ja przed chwilą jeszcze zajebałem jednego tam na bunkrze.
Ała.
Ten z prawej leży. Kolejny leży.
Jeden na polu leżał na pewno.
Koło mnie, następny leży.
Dobra. Próbujcie to oczyścić, ja patrzę, czy są posiłki.
Ja podbijam pod wieżę.
No, punkt chcieliśmy zrobić, wiesz? My nie idziemy na wieżę, my idziemy na punkt przy wieży.
Kurwa, ja na wieżę idę.
Ale oni granatów najebane.
Dobra, nie widzę, trzeba będzie podejść. O kurwa!